Witam serdecznie w systemie miłości Ojca Pio, świętego Franciszka z Asyżu, wszystkich aniołów ziemskich i niebiańskich. Witam Was w kolejnym dniu po wyborach. Rzecz się ma cudownie, oby tak dalej. Niemniej widzimy, co się dzieje, jak Niemcy zaczynają już wściekać się na Polaków za to, że wybrali prawicowego przywódcę. Więc dla nas to jest nieprzyjemne, bo znamy historię I i II wojny światowej i pamiętacie, co się może stać, bo mówiłem kiedyś o tym, jak przychodziła do mnie również święta Teresa Neumann. Ona często zastępowała na rozmowach właśnie Ojca Pio, kiedy ojciec Pio działał gdzie indziej, to ona nieraz było tak, że nawet i miesiąc cały była, zastępowała Ojca Pio. I powiedziała mi, że już dzisiaj się modli, a było to sporo lat temu, że już dzisiaj się modli o to, że jak niemieckie wojska będą przechodziły przez Polskę, by nikomu nic nie zrobiły. Więc oni dostają wścieklizny, bo chcą rządzić Europą, a to się tak już nie da, bo Bóg chce czegoś innego i my też chcemy czegoś innego, czegoś pięknego, dobrego, wspaniałego. A tu nadal Żydokomuna chce rządzić światem. I ojciec Pio mi też powiedział w latach 90., że nadal rządzi w Polsce Żydokomuna. Stąd Wałęsa, który zwariował już całkowicie, <clears throat> on się już nadaje do odstawki politycznej, a jednak zabiera głos i nie ma Boga w sercu, tylko jakiegoś diabełka sobie tam uchował i takie rzeczy mówi, co w ogóle nie przystoi na mężczyznę niskiego wzrostu. Więc <clears throat> wszyscy chcą teraz zaatakować Karola i atakują, i będą atakować, ale on na szczęście jest wypróbowany, bo ćwiczy, w boksie brał udział, więc jest psychicznie zdrowy i ciosy otrzyma takie i zrobi uniki, uniki i wyciągnie, wyprowadzi strzał taki, że wszyscy się zdziwią. Dlatego wiemy, na czym polega Unia Europejska, kto ją stworzył i dlaczego. Niemcy są tylko wyrobnikami, z Rosjanami oczywiście, bo rządzi masoneria tak naprawdę żydowska całym